Zabierz Paulinę do naszej kliniki, do lekarzy na Virgo. Po tych procesach, które dokonaliśmy, oni to ładnie, pięknie uzdrowią, uzupełnią.
Mhm.
Piękna mieni się w słońcu, tak jakbyś oglądała kryształ. Drzwi są tęczowe. I tutaj dusza, jak otwiera drzwi, wybiera albo idzie w prawo, to wtedy idzie uzdrowić jedną chorobę, jeśli w lewo, uzdrawia wszystkie. Dusza decyduje.
Ona poszła w prawo.
My idziemy. Dobrze.
Macica. Cała macica i wszystkie te, wszystko, cała kobiecość, którą mamy.
Dobrze. Dobrze. Otwiera drzwi, wchodzi, możesz wejść z nią i zawołaj lekarzy. Tam jest krzesło, ona na tym krzesełku sobie najpierw jest,
Siada sobie na takim białym krześle. Ja się lekko wycofuję i wołam lekarzy. Przenieśli ją jakby na taką leżankę. Obserwują dokładnie, co tam się dzieje, co trzeba uzdrowić. Jest jakieś pięciu lekarzy.
czyli jest taki skaner, tak, jest taki skaner i oni tam skanują wszystko to, co będzie uzdrawiane, co trzeba uzdrowić, tak.
Mhm. Tak. No wszyscy się bardzo mocno przyglądają tym jakby całej macicy i wszystkim związane z tym.
Dobrze.
Mhm.
I teraz, jak już zostało zeskanowane, Paulina wstaje i idzie, siada sobie na to krzesełko.
Mhm.
Wokół niej stoją lekarze. Ilu ich jest?
5.
Dobrze. Poproś ich, że przychodzimy tutaj do was prosić o uzdrowienie Pauliny.
Dobrze.
I mów jej, co robią.
Są wokół ciebie i robią jakby taki rytuał. Odchodzą, biorą ręce do tyłu, a podchodzą nad tobą i podnoszą te ręce obie nad tobą. Jakby odpychali, no, 3 kroki do tyłu, biorą ręce do tyłu i 3 kroki do przodu i jakby robią taki rytuał energetyczny nad tobą.
Uzdrawiają, wyrzucają wszystko to, co nie służy.
Mhm. To jest taka fala energii, że po prostu podchodzą, podchodzą, zbierają ją, zbierają, wyciągają z niej, biorą do góry ręce i później odchodzą i wyrzucają to do tyłu. I później znowu wyciągają, wyciągają, wyciągają i znowu wypychają to do tyłu. Robią takie To jest jakby napieranie trochę i puszczanie. Napieram, puszczam, napieram, puszczam. Bardzo to jest takie...
Masaż energetyczno-kwantowy.
Tak, o właśnie, super to Pani nazwała, bo nie miałam do tego słów. Ale to Twoje ciało po prostu tak płynie. Tak.
Masaż energetyczno-kwantowy. Pani Paulina, jest Pani w klinice kwantowej. Przy Pani są najlepsi specjaliści w dziedzinie, w leczeniu w medycynie kwantowej. Jest Pani uzdrawiana. Może Pani sobie zamknąć oczy i wyobrażać, jak to wygląda.
Tak jest.
Siedzi Pani na krzesełku i są lekarze.
Jest taka muzyczka, taka... Oni śpiewają takie trochę dudniące, takie wyciszające, szamańską taką muzykę. Żeby wszystko wyciągnąć, ale spokojnie, bo już Paulinka jest, stoją teraz wokół niej, oni już skończyli.
Dobrze. Jak już skończyli, to możecie wstać. Podziękuj lekarzom. Podziękujcie i możecie wracać do naszej bazowej przestrzeni.
Zamykam to wszystko za sobą.
Dobrze.